Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce, w zasadzie o małych przyczepkach dzisiaj, bo będzie to odcinek z cyklu na Wasze przyczepy na naszym kanale, nagrywany na zlocie karawaningowym przy targach Caravan Salon w Poznaniu.
I przerwa na...
I przerwa na samolot. A dzisiaj swoją przyczepę pokażą nam Dorka i Włodek.
Witamy.
Witamy.
Powiedzcie na początek, skąd wziął się pomysł na niewiadóweczkę, jak to się u Was zaczęło?
Jak to się zaczęło, no?
No, zaczęliśmy podróżować tutaj renówką naszą, a później
A bo macie
To taka trafika, tak.
Trafika, tak? Trafika właśnie, Vivaro, Trafik, trojaczki.
Włodek kupił sobie malucha. No i chyba tak do kompletu, bo nie chcieliśmy nic dużego, inwestować w jakieś tam papierowe <laughs> przyczepy. Także chcieliśmy, żeby obudowa była cała, żebyśmy mogli ją sobie zrobić sami.
A że malucha też robiłem sam, no to mówię, to przyczepa może być też niewiadówka. Wyremontuję.
Stworzą ładny, ładny zestaw.
Tak, i mówię, akurat będzie ładny zestaw z maluchem.
Powiedz, co zrobiłeś. Może zacznijmy od zewnątrz. Jaki był zakres prac?
No zakres prac, no to wiadomo. Usunięcie pajączków, szlifowanie, podkład, lakierowanie, no czyli kompletnie tak jak
Lakierowanie? Całą skorupkę trzeba było.
cała skorupa była do odnowienia. Zdjęta z ramy, rama też odnowiona.
A który to rok jest przyczepy?
Jest to 79 rok.
Ale widzę, że już po nowemu macie podpory. Czy podpory były też wymienione?
Te podpory były wymienione, ośka była wymieniona, dorzucony jest hamulec najazdowy.
A tak, widzę, że jest hamowana i najazd też mamy tutaj z przodu. Coś z przodu też było wymieniane. Wymienialiście okienka. Widzę nowe podnośniki nożycowe dachu.
Nowe podnośniki, dorzucony jest tak samo panel solarny. Są tak samo tutaj otwierane okna, bo to jest jeszcze wersja 126B, gdzie nie było otwierane.
To taki przełom tych 80., 70.
Tak, tak.
lat, kiedy to wszystko wchodziło.
No i mniej więcej chciałem, żeby była tak zachowana w takim właśnie w stylu, czyli lampy też nie są oryginalne, ale zbliżone kształtem do tych niewiadowskich dawnych czasów.
Bo to dokładałeś, tak? Twoja nie miała.
No ona nie miała wtedy.
No to tak jak u mnie też, tylko odblaski z przodu, ale obrysówki, lampy pozycyjne przednie warto mieć.
Obrysówki.
Widzę, że masz zamontowane pod spodem koło zapasowe. Czy jest to oryginalna konstrukcja, czy sam robiłeś?
I jest to oryginalna konstrukcja, też właśnie kupiona w sklepie
U Dariusa?
Udarisa. Tylko tyle, że musiałem dać poprzeczkę w ramie, żeby można było przymocować.
Aha, czyli nie było takiej...
No bo oryginalnie w tych Enkach aktualnych, co wychodzą, no to już jest ta poprzeczka, że jest do zamontowania.
Aha, no właśnie ja się zastanawiałem, do czego to się montuje, bo początkowo też chciałem sobie tak koło zamontować. Lampy masz oryginalne? Nie, to są te już zastępcze.
Nie, nie, to są właśnie te podróby takie, zbliżone właśnie do oryginalnych.
A jak zrobiłeś, bo widzę, że masz jedną czerwoną, czyli w środku jest dwuwłóknowa żaróweczka.
Dwuwłóknowa żarówka, tak.
Co musiałeś przerobić, żeby ta lampa w ten sposób działała?
Całe mocowanie całej żarówki, a że jestem elektrykiem, dla mnie to nie było problemu.
No tak, no tak. Zwykły wyjadacz to ma problem. Tak jak ja kupiłem te lampy i pierwszy raz jak je zobaczyłem, mówię, czegoś tutaj brakuje. No dobrze, to może przejdźmy do środka.
No to środek to już żona.
Tak, tak. Musieliśmy pójść na kompromis. Zewnątrz mąż, a środek ja, moja aranżacja. <laughs> Także zapraszamy.
Proszę, proszę.
Ale oczywiście wykonanie moje.
Gospodyni przodem. <laughs> I opowiedzcie nam o tym wnętrzu. Co tutaj było do roboty, bo podejrzewam, że wszystko.
Wszystko, wszyściutko.
Czyli z technicznych rzeczy, no to wiadomo, elektryka położona cała nowa, całe dołożone zasilanie solarne, akumulator, zbiornik na wodę, wszystko jest zrobione na nowo. Mówię, zresztą ona nie miała.
A panel jakiej mocy?
Panel jest 100-watowy.
100-watowy. Wystarcza Wam?
Wystarcza.
Macie lodóweczkę, Webasto?
Lodówka.
Bez Webasto.
Właśnie widzę tutaj lodóweczkę ładnie wpasowaną. To jest 12-woltowa, czy
To jest normalna 230 V.
na przetwornicy, czy
I zasilanie właśnie akumulatorowe.
akumulatorowe? Taka ładna, zgrabna lodóweczka.
Nic nie ma w lodówce.
Pusto. <laughs>
Tapicerka oryginalna, ta od Dariusa, tak?
Tak, zgadza się.
Czy pod nią coś macie? Jakąś izolację?
Alufox jest, czyli tak jak większość patrzyłem na filmach właśnie na YouTube, jak inni to robili i też brałem inspirację właśnie z innych filmów.
Zwróciłem uwagę, że macie tutaj piękny kącik kawiarniany i też taki wysuwany, fajny organizer do podpięcia, rozdzielacz, ale nie widzę kuchenki. Nie gotujecie wewnątrz?
Nie, nie chcieliśmy wewnątrz gotować. Raczej na zewnątrz.
Nie chcieliśmy tutaj już jakichś zapachów dodatkowych.
Tak, żeby to był taki typowo salonik.
Mamy nie przedsionek, mamy tą moskitierę, tak? Mamy taką wszystkie na zewnątrz stoliki i szafkę, także wszystkie rzeczy
Taka rozkładana szafka, tak samo, na której jest montowany.
Bo stolik też jest nowy, wycięty, widzę, ładny, ładny blacik.
kuchenne. Tak, oczywiście pod blat albo tak, chociaż no nie ten kolor, co sobie zaprojektowałam, wymieniłabym na jaśniejszy, <laughs> może wymienię.
Ale to chyba ten sam co blaty, nie?
Tak, tylko że
Tak, tylko że chciałam coś jaśniejszego.
Aha.
i jaśniejszy kolor.
Tak, jaśniejszy.
Aha, nóżka taka widzę nietypowa.
Nietypowa, taką znalazłem właśnie nóżkę na Allegro.
Ona jest w jakiś sposób składana, czy to jest teleskop?
Tak, jest. Nie, normalnie jest. Czyli jest regulacja tutaj, ale tak to odkręcam ją.
Aha.
O.
Aha, jest normalnie.
Podnoszę i normalnie tam zakręcam.
Aha. Bo na pierwszy rzut oka to myślałem, że to taka ściskana do dołu.
Mhm.
Bardzo ładnie wygląda. A gdzie kupiona?
Na Allegro.
Na Allegro. Można zamówić śmiało.
Wszystko robione samemu, oprócz frontów. Na fronty tylko zamawialiśmy na wymiar, a tak to mebelki wszystko mąż zrobił.
A tak to mebelki
Tak. Tu jeszcze mamy takie ukryte.
toaletem.
Mhm.
Wysuwana.
Musi być. W razie czego.
No w razie W, <laughs> jak to mówię.
A obok taka wąska szafeczka to...
No taka wąska safeczka.
Taka
Aha.
Tak.
została i miało być tak.
Taka kawałek przestrzeni na przydasie.
Tak.
No i tutaj jest cała.
Tutaj też wszystkie garnki kuchenne. Tak, dobrze widzę.
No i tutaj jest elektryka też. I elektryka.
I elektryka.
Tu przetwornica.
Jak wam się podróżuje taką małą przyczepką?
No fajnie właśnie, no najfajniej to, że wszystko zrobione własnymi rękami, to najbardziej cieszy. To, prawda?
To taką satysfakcję daje, nie?
No tak, no to no chyba najwięcej, <laughs> że to nasza praca i
Bo co innego jest właśnie iść do dealera, wyłożyć gotówkę i wyjechać z salonu.
Czyli jeżeli tak byście spojrzeli wstecz, to jeszcze raz byście kupili przyczepę do remontu. Czy bardziej już teraz...
Co do remontu, to już mam następny Poloneza kupionego do remontu.
tak, już.
Aha, będzie zestawem z tą przyczepką.
Chyba tak, bo z maluch to tak ciężko pociągnąć taką.
To wtedy na jakieś takie właśnie zloty.
Nie no, w Polonezie to już wyższy komfort jazdy, to już nie dość, że wygląda dobrze z przyczepą, to jeszcze jest całkiem komfortowym samochodem, jak na tamte lata.
No to już.
Tak, także remont teraz czeka <laughs> Poloneza.
Ale jeżeli mielibyście drugi raz sobie wyremontować taką przyczepkę, bo chodzi mi o to, czy remont był uciążliwy, trudny, czy nie było aż tak źle?
Nie, nie.
No,
Ja jestem zawodowo w ogóle elektromechanikiem samochodowym, to
Była zabawa po prostu.
tak.
tak, tak.
Dla mnie to jest zabawa, tak.
Czyli polecilibyście widzom ratowanie starych przyczep.
Mnie to bardziej. No tak, jak ktoś potrafi, bo jak ktoś nie potrafi, to jest może przerażające. Dla mnie to jest <laughs> przerażające, ale jak mąż wszystko zrobi, to
Tak zawsze właśnie Dorka właśnie zawsze, że tylko pójdzie do tego garażu i siedzi, a tu trzeba zrobić to, tamto.
<laughs> No tak, no ale jak zamówione, nie, no to trzeba zrobić. Wnętrze bardzo fajnie Wam wyszło. Dobór kolorów bardzo mi się podoba. No naprawdę przyjemna przestrzeń. Taki spokój z Waszej przyczepy bije. Także bardzo fajne miejsce na odpoczynek. A powiedzcie, jakie macie plany oprócz zlotów takich klasyków, gdzieś pojechać, gdzieś dalej, gdzie jak na razie byliście, gdzie zajechaliście najdalej?
najdalej, to nie wiem, no Chorwacja i Wenecja byliśmy, we Włoszech, tak.
We Włoszech i we Wenecji.
Także daliście takie nowe, dosyć ciekawe życie tej przyczepie.
Czyli ponad 3000 km zrobiła.
Tak, już tak. Chociaż mamy ją dopiero już rok czasu, no półtora roku, tak.
Półtora roku.
A jakieś plany, gdzie byście chcieli pofrunąć?
No nie wiem, zobaczymy. <laughs> Jeszcze nie mamy planów, to się okaże.
Na spontanie.
Na spontanie, tak. Tak jak to się mówi, gdzie koła powiozą, czy <laughs> zawiozą, o.
Tutaj widzę przy wejściu masz fajny system sterowania z podglądem na solar i radyjkiem.
Tak, zgadza się.
To taki, można tu naprawdę stworzyć klimat taki kawiarniany, muzyczkę włączyć. A właśnie, oświetlenie. Chciałbym zobaczyć, jak rozwiązałeś oświetlenie wnętrza.
Czy jest, o tak, o, można, czyli wyłączam tutaj wszystkim, mogę włączać tu i mogę włączać też, to będzie o na tym. I tak zewnętrzne oświetlenie włączam tutaj.
Mhm.
I cały ten sterownik panela solarnego, bo w zestawie było to kupione na AliExpressie, oczywiście był z tym małym ten niebieski, ale właśnie kiedyś słyszałem właśnie od kapitana przyczepy, żeby zastosować inne, że one się nie nadają.
Tym niebieskim sterownikiem. To też właśnie słyszałem, że potrafią nie jeden akumulator przeładować i skończyć jego życie.
Mhm. Tak. No tutaj widać, że nie ma Słońca, ale widać, że coś tam ładuje.
Coś tam sobie zawsze złapie.
No i tutaj ten przycisk służy do
Aha, do uruchamiania kranu. Jak to rozwiązane jest?
tak. Tak, bo właśnie Dorka nie chciała innego z mikrowłącznikiem, no to musiałem zastosować domowy, no to musiała być jakaś pompka, która będzie tą wodę pompować. Wiadomo, że tu się nie wytworzy takie ciśnienie. No i zrobiłem to, włączane jest tutaj i tu jest cała maszyneria.
Maszyneria.
Pompka właśnie tutaj jest do wody porozprowadzone. Zwykły baniak nawiercony, tam jest zanurzony przewód i na tej zasadzie, tak.
Aha, w ten sposób. A tutaj jest przewód od wlewu.
W lewo, a znowuż z korka zrobiłem igielitowy odpowietrzenie, żeby właśnie
Zewnętrzny wlew. Odpowietrzenie. Aha. No super. Kradnę Wam ten pomysł, bo słuchajcie, na tych targach kolejny kran mi przestał działać. Także chyba pójdę właśnie w taką konstrukcję. A macie bardzo też zgrabny zlewik tutaj zamontowany. Gdzie udało się takie coś dostać?
to już Dorka kupiła.
Tak, to jest zwykła miska. W Selgrosie chyba kupiłam, tak. Za parę groszy, nie wiem, 30 czy 40 zł.
Naprawdę?
Tak.
Ale to super zgrabnie wygląda.
Tak, tak, no niewielki.
Tak, tylko był problem z rozwierceniem otworu na zamontowanie właśnie tego sitka.
Wywiercenie.
No tak, bo to nierdzewinium.
<laughs> Właśnie.
To nie chce się wiercić łatwo. To koronki na tym wysiadają, nie?
Tak, zgadza się.
Tak więc dziękuję Wam za podzielenie się swoją historią i swoją przyczepą z widzami.
Dziękujemy.
Życzę Wam wielu udanych podróży, wielu przygód, no i bezpiecznych powrotów do domu.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce.
Dziękujemy. Dzięki, pozdrawiamy.
Cześć!
Pa.